Do niedawna innowacje wiązano z przemysłem, a sfera usług traktowana była marginalnie. To się zmieniło i dziś takie branże jak turystyka czy kultura są jednymi z najbardziej innowacyjnych. Co ważne, tutaj innowacje wcale nie muszą oznaczać nowoczesności, a wręcz przeciwnie, na przykład powrót do tradycji. W programie pokażemy podkarpackie muzea, które szukają nowych rozwiązań, by przyciągnąć zwiedzających. Odwiedzimy Ursa Major, czyli najbardziej innowacyjny pomysł na połączenie biznesu z turystyką, kulturą i promocją regionu. A także sprawdzimy, gdzie można poczuć smak Bieszczadów. Internet zawojował świat nie bez przyczyny, tkwi w nim bowiem olbrzymi potencjał. Dla branży turystycznej to nowe systemy rezerwacji i zakupu biletów na podróż, multimedialne prezentacje, reklama, a także oszczędność czasu, bo na przykład w jeden dzień możemy zwiedzić niemal wszystkie muzea Podkarpacia i to bez wychodzenia z domu. Muzeum Okręgowe w Rzeszowie prowadzi pracownię 3D, gdzie digitalizuje najcenniejsze zbiory muzeów w regionie i są one dostępne w internecie. Wirtualne muzea zwiedza się bardzo łatwo, ale wygląda na to, że praca nad przygotowaniem takiej aplikacji była bardzo żmudna.
Tak, digitalizacja eksponatów muzealnych jest to bardzo żmudne zajęcie i wymaga sporo czasu i umiejętności, ponieważ najważniejsze w takim eksponacie muzealnym to jest jak najwierniej go odwzorować rzeczywiście, jak on wygląda, prawda? I żeby jak najbardziej realnie wyglądał również w internecie w wersji cyfrowej.
Te wizualizacje to są rzeczywiste pomieszczenia muzealne czy odwzorowane?
Jeżeli chodzi o pomieszczenia, to w większości muzeum pomieszczenia rzeczywiście istnieją. One są odwzorowane cyfrowo, możemy poruszać się po nich tak jak w grach komputerowych, swobodnego poruszania się w przestrzeni 3D, ale również staramy się zrekonstruować pomieszczenia czy budynki nawet, które już nie istnieją. Na przykład w tej chwili pracujemy nad odtworzeniem takiego grodu w Lubaczowie na podstawie makiety, która w Muzeum w Lubaczowie się znajduje. Zastosowaliśmy również tak zwaną technologię panoram sferycznych, czyli spacerów wirtualnych, dosyć popularną w internecie. Z tym, że nasza technologia jest o tyle bardziej Ciekawa, ponieważ bardzo wysokiej rozdzielczości mamy tutaj zdjęcia i wszystkie szczegóły, nawet te wysoko na suficie małe szczegóły architektoniczne możemy bardzo dokładnie sobie obejrzeć w internecie.
Czyli można powiedzieć, że jeżeli wybieramy się do danego muzeum, wcześniej możemy w internecie albo później obejrzeć sobie te szczegóły, których nie byliśmy w stanie na przykład z poziomu podłogi zobaczyć.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Na przykład tutaj w Muzeum Okręgowym mamy piękne polichromie, które znajdują się na suficie. No i nie wszystko możemy dokładnie sobie obejrzeć, będąc w muzeum tu na miejscu, a jeżeli ktoś jest zaciekawiony, na przykład co się znajduje na obrazie, powiedzmy w aptece u nas w muzeum, to może sobie jakby tą wiedzę rozszerzyć, wchodząc właśnie na naszą stronę Wirtualne Muzea Podkarpacia.
Przedstawiane są pojedyncze eksponaty najbardziej cenne. W jaki sposób wygląda tutaj digitalizacja takich zbiorów?
No przede wszystkim opieramy się tutaj na takim sprzęcie jak skanery laserowe, skanery 3D. Mamy w tej chwili w muzeum tutaj 4 takie skanery, do różnych obiektów różne technologie są wykorzystywane. Skanujemy taki obiekt, wykonujemy bardzo dokładne zdjęcia, oczywiście informacje również opisowe od muzealników, które dostajemy, również wykorzystujemy. No i pracujemy dosyć długo w programach graficznych, aby ten obiekt jak najwierniej odtworzyć.
Czy Pani uważa, że w dzisiejszych czasach, aby zachęcić młodzież, zwłaszcza do przyjścia do takiego muzeum, trzeba zainwestować w nowoczesne technologie?
Tak, uważam, że tak. Młodzież szczególnie, oprócz tego, że może pooglądać eksponat, interesuje się również tą historią wokół tego eksponatu, bo one najczęściej są bardziej ciekawe. I również chcemy te technologie, które wykorzystujemy w internecie, wykorzystać także na salach muzealnych. I na przykład taką aplikację, która jest powszechnie znana i stosowana już wszędzie, jak QR-kody, wykorzystać do zwiedzania muzeum bez przewodnika.
Pokażmy, jak to działa.
Więc wystarczy zwykły smartfon i aplikacja, która jest bezpłatna na telefony komórkowe, która skanuje taki kod QR. Przystawiamy do tego kodu, który mamy tutaj na ścianie. Kod nas przekierowuje do takiej strony, w której mamy rozszerzoną informację, bardzo rozszerzoną informację dotyczącą na przykład tego pięknego obrazu Jana Matejki.
I to są informacje wasze, informacje muzealne.
Przygotowane przez panią kustosz, która zajmuje się akurat tutaj malarstwem polskim. Bardzo szczegółowo przygotowany opis, łącznie ze zdjęciami, ze szczegółami, wyjaśnione, dlaczego Taki uścisk dłoni, wyjaśnione nawet fryzury czy elementy strojów tutaj na obrazie, więc bardzo, bardzo rozszerzona informacja i bardzo ciekawa.
Można powiedzieć, że już wkrótce większość waszych zbiorów będzie można w ten sposób zwiedzać?
Tak, do tego dążymy, żeby można było sobie samemu przeczytać informacje odnośnie naszych eksponatów muzealnych. Możemy dodać również tłumaczenia do tych eksponatów, które mamy tutaj.
W dowolnym języku.
Tak, w dowolnym języku.
Przykładem naszych działań, jeśli chodzi o warsztaty muzealne, jest rekonstrukcja renesansowego kafla z zamku w Przedmieściu Czudeckim. Przygotowaliśmy formy silikonowe i każdy, kto uczestniczy w warsztatach, może taki kafel wykonać własnoręcznie. Później wedle własnej inwencji może go ozdobić, pomalować i zabrać ze sobą do domu.
Organizowane są tu też tematyczne pikniki dla rodzin, na przykład ze strażakami. Muzea organizują obecnie liczne paramuzealne przedsięwzięcia, pikniki, warsztaty. Czy to oznaka czasów, czy raczej upadku tak zwanej wysokiej kultury?
Na pewno nie upadku, to oznaka czasu. Innowacje sięgają również do instytucji kultury. Widz tego wymaga. Widz potrzebuje mniej statyki, więcej ruchu. Dlatego sięgamy po to, co może ludzi przyciągnąć do muzeum, a przy okazji mogą wtedy skorzystać z tradycyjnych naszych form, czyli oglądania wystaw. Ale pikniki organizowane, tematyczne, zwykle z jakąś wystawą historyczną krótką, warsztaty, promocje połączone z pokazami multimedialnymi, czy e-usługi w takiej formie, jak robimy w wirtualnych muzeach Podkarpacia, to jest przykład innowacji w kulturze.
Coraz częściej oferta turystyczna i kulturalna kierowana jest do osób niepełnosprawnych. Przykładowo Muzeum w Stalowej Woli prezentuje niekonwencjonalną wystawę sensoryczną Poczuj sztukę czy Galerię przez dotyk. W Przemyślu na wieży katedralnej zainstalowano nie tylko specjalne lunety, by obserwować widoki, ale dla niepełnosprawnych są stoiska z możliwością skorzystania z widoku z kamer rozmieszczonych wokół wieży.
Można strzał w dziesiątkę. Nie było możliwości i dopiero ten projekt powstał.
W Krośnie, w Centrum Dziedzictwa Szkła, oprócz obserwowania, jak powstają wyroby, można samemu spróbować wytopić szklany medal czy namalować wzór na szkle. W Kresowej Osadzie w powiecie lubaczowskim można po obejrzeniu wystawy związanej z Sobieskim zabawić się w bohatera tamtych czasów.
Muzeum Naftownictwa i Gazownictwa w Bóbrce przygotowało projekcję specjalnych hologramów 3D, gdzie do młodzieży przemawia na przykład sam Łukasiewicz.
Każdy myśli tylko o swoich lampach, a żaden nie o tem, że tę naszę nową kamfinę będziemy na miejscu oddzielać od ropy.
Silna konkurencja na rynku turystycznym wymusza działania odbiegające od utartych schematów. Pokazywanie produkcji danego wyrobu czy też interaktywność to dobre pomysły na to, by przyciągnąć turystów. W Uhercach Mineralnych powstał Ursa Major. To rewolucyjny pomysł na promowanie Bieszczadów i tutejszej kultury. Jest tu niewielki browar, a zarazem swoiste centrum kultury prowadzone przez ludzi z pasją.
Mówi się, że piwo to jest zupa chmielowa, natomiast nie jest to do końca prawda. Właściwie w ogóle to nie jest prawda. Dlatego, że piwo robi się ze słodu. Słód powstaje w słodowniach, gdzie na dużych sitach wysiewa się zboże różnego rodzaju, najczęściej jęczmień, pszenicę, żyto i tego typu rzeczy, które skrapia się wodą. Zboże zaczyna kiełkować i w pewnym momencie zatrzymujemy proces kiełkowania. I to będzie nasz surowiec do warzenia. I zatrzymywać go możemy w różny sposób. To jest słód podstawowy, który jest najmniej zmodyfikowany, czyli taki, który został jedynie wysuszony gorącym powietrzem. Tak wygląda chmiel, który my stosujemy. Możecie sobie tutaj puścić, powąchać. To jest bardzo intensywny zapach. Możemy mieć chmiele, które są na goryczkę. Mamy chmiele aromatyczne, cytrusowe, żywiczne, tropikalne.
Lokalne piwo, wystawy, koncerty, rękodzieło. Czy to jest Pana pomysł na Bieszczady?
Tak, wyszliśmy, podejmując decyzję o tym, że założymy browar, który narodził się po prześledzeniu tego, co Agnieszka Łopata, nasza piwowarka, wyprawiała, będąc piwowarem domowym. Postanowiliśmy browar połączyć z czymś, co jest normalnie zupełnie niepołączalne, czyli z centrum kulturalnym, które będzie prezentować lokalnych twórców i zetknie taką czystą, żywą, w cudzysłowie, produkcję napoju, który jest pewnym napojem znanym, z taką przestrzenią artystyczną. I ona ma swoje cechy też komercyjne, czyli gromadzimy takich twórców, których prace nie będą służyć tylko temu, żeby ozdabiały ściany, ale gromadzimy takich twórców, dla których to miejsce staje się platformą do sprzedaży, czyli mówiąc krótko, do utrzymania się, co w warunkach bieszczadzko-podkarpackich, artystycznych czasami bywa ciężkie.
Widzimy tu wystawę, to są twórcy regionalni.
Tak, to są twórcy przeważnie z Sanoka, okolic, Podkarpacia. Jest paru twórców z większych miast, z Krakowa i z Warszawy.
którzy dobrze rokują.
Poza tym promujecie też tą tradycyjną kulturę ludową, bo jest założony sklepik. Są też produkty, które staracie się promować pod wspólną nazwą.
Wymyśliliśmy taką markę, która się nazywa Esencja Karpat, która ma z założenia pełnić taką rolę parasolową nad lokalnymi twórcami, którzy produkują rzeczy z drewna, z ceramiki, z czegokolwiek innego, rolnikami na przykład jak miody i tak dalej. Dzięki czemu szczególnie poza sezonem stajemy się takim właściwie jednym z głównych miejsc, gdzie można te rzeczy kupić, a im dostarczyć dochód, który poza sezonem jest niezwykle ciężki do osiągnięcia.
Jednocześnie turyści mają okazję poznać tą tutaj karpacką kulturę, poznać te wyroby rękodzielnicze.
My trochę uciekamy od tego głównego nurtu sztuki, która króluje w Bieszczadach, czyli tak zwanych świątków, którzy są dłubane, że tak powiem, przez różnego rodzaju artystów, nie do końca czasem ma to sens z punktu widzenia artystycznego. My ściągamy takich, którzy mają jakiś dryg, czyli cechują się po prostu jakąś cechą, która świadczy o tym, że to faktycznie ma wymiar artystyczny, a nie jedynie pamiątkarski.
Tu w zasadzie jest, można powiedzieć, głusza. Nie obawiał się pan, że taki obiekt nie będzie miał racji bytu?
To znaczy zawsze, na razie to wszystko oczywiście testujemy. Jak na razie idzie to nieźle. To znaczy nasze dobre położenie, czyli dobre skomunikowanie, jesteśmy przy głównej drodze krajowej, ma bardzo istotną zaletę przy tym całym przedsięwzięciu. A dwa, że my istniejemy dosyć mocno w mediach internetowych czy jakichkolwiek innych i w dzisiejszych czasach można po prostu się nimi posiłkować.
Bardzo podoba mi się podejście tych ludzi, przede wszystkim robią to z pasją, niesamowitą pasją. Mają duszę w sobie takiego artyzmu i to też nas po prostu porusza, zwłaszcza że no lubimy po prostu takie klimaty.
Warto jest pokazać coś, co lokalnie jest na dobrym poziomie, znaczy jest na dobrym poziomie globalnie, a świadczy jakoś tam o lokalnej inicjatywie i myślę, że warto takie rzeczy pielęgnować.
Wyjeżdżając na urlop chcemy nie tylko wypocząć, ale także wrócić pełni nowych wrażeń. To nowy trend, tak zwana turystyka doznaniowa. I tutaj innowacyjność to często po prostu powrót do korzeni.
Bibułkarstwo jest takim zawodem, który na tym terenie szczególnie był rozpoznawalny i kultywowany, przez pewien czas później zapomniany, a dzisiaj ponownie zaczynamy kręcić kwiaty z bibuły i takie właśnie kwiatki możemy sobie dzisiaj zrobić.
Kultura, natura, święty spokój, tak reklamujecie się na stronach internetowych. Czy to działa?
Ludzie dzisiaj potrzebują takiego odkrycia samego siebie. Potrzebują takiej turystyki doznaniowej. Czyli chodzi o to, żeby mieli coś, co jest naturalne i to staramy się im dać.
Jakich doznań tutaj ci, którzy do Was przyjeżdżają, mogą doświadczyć?
Propagujemy ginące zawody. Ginące zawody mają to do siebie, że prócz tego, że każdy coś sobie zrobi, to odkrywa na nowo rozmowę. Ludzie ze sobą rozmawiają, my nie mamy telewizorów w pokoju, ani jednego telewizora nie mamy w zagrodzie, więc rozmowa jest tym, co ludzi z powrotem scala.
Propagujemy, czyli włókarstwo, malarstwo na szkle, również mamy tkactwo, mamy stare zabytkowe krosna oraz garncarstwo. To są takie popołudniowe spotkania. Mamy też spotkanie takie z pszczelarzem, który przywozi nam tutaj pszczoły, ale też mamy takie doznania smakowe poprzez promocję regionalnej kuchni, regionalnego jedzenia i swojskich wędlin, które w wędzarni tutaj obok <laughs> wędzimy co jakiś czas.
Co zdecydowało, że właśnie w takim kierunku działacie, że tak widzicie turystykę tutaj w Bieszczadach, w wyjątkowym miejscu?
Ludzie, którzy przyjeżdżają w Bieszczady, wydaje mi się, że potrzebują spotkań z drugim człowiekiem. Jeśli się kogoś w gości zaprasza, no to trzeba mu poświęcić czas. Może użyłem złego słowa trzeba, ale my z nimi spędzamy czas i traktujemy ich faktycznie bardzo poważnie. I to procentuje, bo są ludzie, którzy u nas byli po 50-70 razy i ciągle wracają.
Chcieliśmy stworzyć takie miejsce, w którym my byśmy się sami dobrze czuli, gdzie chcielibyśmy pojechać kiedyś, to chcielibyśmy do takiego miejsca, gdzie się czujemy jak w domu. I tak jak jeden z naszych gości dzisiaj przyjechał tutaj po roku czasu i mówi, pierwsze jak wysiadł z samochodu, to mówi wreszcie w domu, mówi, bo czuję się tutaj jak w domu. To dla nas jest takim największą nagrodą tego, że każdy się czuje jak u siebie.
Czy myśli Pani, że to jest potrzeba dzisiejszych czasów, że ludzie jednak potrzebują tego wyciszenia, wyautowania, a może posmakowania regionu, do którego przyjeżdżają, posmakowania pod względem kulinariów, pod względem kultury, pod względem tradycji pewnych, czy tych nawet ginących zawodów?
To wszystko się łączy ze sobą właśnie, bo taki pęd miasta, z którego potrafi się ktoś wyrwać i znaleźć się w danym regionie, takim jak tutaj są Bieszczady, to szuka też właśnie tego, żeby poznać nowe smaki, doświadczyć takiej bliskości z naturą, a jednocześnie też posłuchać dobrej muzyki, zobaczyć jakiś spektakl, coś obejrzeć ciekawego. I to dziedzictwo przyrodniczo-kulturowe jest tutaj niezwykle ważnym elementem.
Ono tutaj u nas jest, bo my nie musimy niczego wymyślać. My wystarczy, że sięgniemy ręką do skrzyni. Skrzyni, która jest pełna tego. Przecież mieliśmy tutaj Bojków, Łemków. Nie musimy wymyślać wzorów, ornamentyki nowej, bo ona jest. Nie musimy wymyślać budownictwa, bo ona jest. Nie musimy wymyślać kuchni, bo to wszystko jest. Tylko trzeba sięgnąć ręką do tej skrzyni, przepastnej skrzyni, które...
I pomóc turystom je znaleźć, te skarby.
Dokładnie tak.
Tak, i łączyć z czymś współczesnym też, bo to tak jak w naszym przypadku nie ma być taki żywy skansen, prawda? Bo jest skansen w Sanoku, gdzie każdy może zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, a tutaj my łączymy tą współczesność, nowoczesność z dziedzictwem regionu.
Zrobiliśmy taki ul u zaprzyjaźnionego pszczelarza. Ten ul normalnie funkcjonuje w pasiece, tutaj funkcjonuje normalna rodzina pszczela. Te pszczoły, które tutaj są w tym ulu, chodzą w pole. Natomiast taka innowacja to jest to, że dwie ściany po obydwu stronach są po prostu podwójne. Wewnętrzna ściana jest ze szkła, druga ściana zewnętrzna jest ze sklejki. W ten to prosty sposób możemy sobie tak przynajmniej częściowo podglądnąć, co też tutaj w tym ulu się dzieje na zewnętrznych jego ściankach. To, czym one się teraz zajmują, to jest przetwarzanie przyniesionego z pola nektaru. Nektar to jest taka rzadka, słodka ciecz, która zanim się stanie miodem, musi być wielokrotnie pobrana przez pszczoły i przemieszczana z komórki do komórki. I tak w tym procesie produkcyjnym na koniec miód się znajduje tutaj w górnej części ramki. Nawet to bardzo fotogenicznie. Może, no czasami coś się tak jest więcej. Natomiast u nas jest troszkę w tej rodzinie.
Na Podkarpaciu, jak widać, jest wiele atrakcyjnych miejsc wypoczynku. Ciągle jednak są zbyt mało rozpropagowane. A może Państwo byliście w jakimś wyjątkowym miejscu? Czekam na Państwa opinię. Jesteśmy na Facebooku i stronie Telewizji Rzeszów. A kolejny program za 2 tygodnie. Do zobaczenia.